Cześć, ja jestem Rabo, a przed wami kolejny film, w którym znajdziecie ciekawe informacje ze świata bajek. Lecimy. Disney ujawnił niedawno tytuł drugiej części Ralpha Demolki. Film będzie się nazywał Ralph Breaks the Internet, Wreck-It Ralph 2, czyli Ralph demoluje Internet, Ralph Demolka 2. Można to uznać za potwierdzenie plotek, zgodnie z którymi w drugiej części nasz bohater porzuci świat automatów do gier na rzecz internetu. Oczywiście, jak to w Polsce bywa, nie wiemy dokładnie, jaki tytuł pojawi się w naszych kinach, ale zapewne będzie podobny do oryginału. Premiera filmu za niecały rok. Kolejną ciekawą informacją na dziś jest fakt, że Kraina Lodu mogła wyglądać zupełnie inaczej. Początkowo Anna i Elza nie miały być siostrami, nie były też arystokratkami. Anna nie była więc księżniczką, a Elza była samozwańczą królową śniegu, czarnym charakterem i wcieleniem zła, postacią bliższą baśni Andersena. Finałem miała być epicka bitwa z udziałem śnieżnych potworów, które stworzyła Elza. W końcu prawdziwym czarnym charakterem okazywał się książę Hans, który wywoływał gigantyczną lawinę i burzę zagrażającą życiu Anny, Elzy i całego królestwa. Anna musiała przekonać Elzę, by ta pomogła jej ocalić krainę. W końcu filmowcy uznali jednak, że zakończenie nie było zbyt oryginalne. Mieli wrażenie, że widzieli je już nie raz. Nie czuli sympatii do Elzy, nie zależało im na niej, bo cały film spędzała jako czarny charakter. Jeden element, który był w niemal każdej wersji scenariusza, to moment, gdy serce Anny zamarza i trzeba je ogrzać. Pojawiały się pytania typu, czy to zawsze mężczyzna musi uratować kobietę? Może da się to rozwiązać inaczej? Ta myśl doprowadziła do innego, moim zdaniem znacznie lepszego zakończenia. Pod ostatnim filmem zadawaliście dużo pytań dotyczących aktorskiej wersji Króla Lwa. I trudno się wam dziwić, ja sam zastanawiałem się, jak bajka, w której nie występują ludzie, ma zamienić się w pełnoprawny film z żywymi aktorami. Na szczęście dziś mogę rozwiać wszelkie wątpliwości, a przy okazji zdradzić, że Disney bardzo chce, żeby jedną z gwiazd została Beyoncé. Jej udział stoi jednak pod znakiem zapytania, ponieważ artystka jest obecnie w ciąży. Natomiast aktorska wersja Króla Lwa zostanie zrealizowana podobnie jak Księga Dżungli. Na ekranie więc zobaczymy komputerowo wygenerowane zwierzęta, to zaś oznacza, że Beyoncé będzie jedynie podkładać głos jednej z postaci, a konkretnie Nali, ukochanej Simby. Ponoć Disney jest gotowy tak ułożyć harmonogram prac, by piosenkarka mogła wygodnie i bez stresu wziąć udział w projekcie. Tak czy siak, my pewnie i tak obejrzymy Króla Lwa w polskiej wersji językowej. A wy czekacie na Ralpha Demolkę 2? I co myślicie o alternatywnym zakończeniu Krainy Lodu? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie też o subskrypcji, ocenie i dzwoneczku. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia następnym razem.